Kiedy rzecz głupią, powiedzmy wręcz haniebną o niepełnosprawnych sportowcach powiedział Korwin-Mikke, no to oczywiście oburzenie było ogromne wszystkich celebrytów, intelektualistów i mediów. Kiedy właściwie to samo, równie głupio i niemądrze powiedział pan premier Tusk, to jakoś tego oburzenia aż tak bardzo nie obserwuję. Niektórzy może mówią, że pan premier nie pomyślał, że tak powiedział, co sądzi, co samo w sobie jest dla niego kompromitujące. Ale myślę, że pan premier nie ma innego wyjścia niż dyskredytować osiągnięcia polskich niepełnosprawnych sportowców na tak zwanej paraolimpiadzie. Bo przecież proszę zobaczyć, na tej paraolimpiadzie ci ludzie, nie korzystając z żadnego wsparcia państwa polskiego, nawet z czysto symbolicznego, nikt ich nie przyjął, nikt im nie pogratulował, nikt się nie chciał z tymi olimpijczykami sfotografować, tym bardziej nikt im nie dawał pieniędzy. Oni są w stanie zdobywać złote medale, oni są w stanie wygrywać. No jeśli by pan premier przyznał, że to jest równie godne szacunku jak ten prawdziwy sport, to nieuchronnie rodzi się pytanie, po diabła utrzymujemy Ministerstwo Sportu, komitety olimpijskie, związki sportowe, które nawiasem mówiąc nie udaje się ustalić, ile właściwie rozmaitych prezesów ochódzkich zatrudniają. Tym bardziej, że ci, którzy na olimpiadzie prawdziwej dostali medale, też często twierdzą, że dostali je wbrew tym wszystkim działaczom i przeciwko rzucanym im kłodom pod nogi, a nie dzięki wsparciu tej całej maszynerii. No pan premier nie może dopuścić, żeby takie pytania były zadawane, w związku z czym mówi to, co mówi. Szkoda tylko, że uderza to w ludzi, którzy odnoszą naprawdę największe, jakie można, zwycięstwo nad własną słabością i choćby z tego powodu zasługują na ogromny szacunek, a nie na to lekceważenie, które ich ze strony państwa polskiego spotkało.